Witajcie, dostajemy od Was sporo zapytań odnośnie rozliczeń podatkowych, a dokładnie chodzi o polską aplikację na telefon komórkowy do rozliczeń z Holandii. Postanowiliśmy sprawdzić, czy jest to rzeczywiście możliwe, żeby wygodnie w domu, używając tylko telefonu komórkowego, rozliczyć się z Holandii. No i oczywiście ile to kosztuje. Już na początku powiem jedną rzecz, że nie potrzebujemy żadnych kodów ani innych dostępów od Belastingdienst. Po prostu mamy telefon, logujemy się na stronę i zaczynamy sporządzać deklarację. W przeglądarce telefonu wpisuję panel.belastingaangifte.pl i widzę okno logowania. Ja chcę się zarejestrować, więc klikam zarejestruj się, bo jestem nowym użytkownikiem i co tu widzę? Muszę podać dane. E-mail i polski numer telefonu z polskim kierunkowym. I tu wymyślam sobie hasło, jakiekolwiek, na przykład głos polski. Świetnie, teraz jeszcze to wszystko zaznaczam i zarejestruj się. Dobra, po rejestracji widzę opcję wyboru trzech pakietów. Oczywiście Sknerus siedzący <laughs> we mnie już widzi najtańszą opcję, już chce wybrać, ale tylko na pierwszy rzut oka one się nie różnią wiele, ale tak naprawdę są istotne różnice, bo ten tutaj najtańszy pakiet nie zawiera opcji wnioskowania o dofinansowanie do ubezpieczenia. Z kolei najdroższy pakiet gwarantuje wsparcie doradcy podatkowego i 5 lat gwarancji na usługi. Cena za najdroższy pakiet 299 zł. No to jest niby drogo, ale porównując to ze standardowym rozliczeniem, takim po prostu w biurze rozliczeniowym, no jest to cena konkurencyjna. Dobrze, ja zdecyduję się na pakiet 239 zł, czyli ten najczęściej wybierany. Więc klikam wybieram. Jak widzicie, po wybraniu pojawił się formularz, więc po prostu przystąpię do wypełnienia. Najpierw podaję imię, rok podatkowy, za który chcę się rozliczyć. Następnie program pyta mnie o ubezpieczenie w Holandii. Zaznaczam tak, to znaczy jest już zaznaczone. Jest też opcja zaznaczenia zameldowania, bo od tego zależy, jaki formularz muszę złożyć. W naszym wypadku będzie to formularz C, czyli dla osób niezameldowanych. Kolejne pytanie dotyczy wniosku o dofinansowanie do ubezpieczenia, czyli Zorgtoeslag. No zaznaczę, że chcę się starać, no bo to przecież dodatkowy pieniądz. Tutaj już jest zaznaczone, więc muszę wpisać datę, od kiedy chcę się starać o dofinansowanie.
Nie wiem, czy mam wpisać datę rozpoczęcia pracy, czy początek roku. Trochę to dla mnie jakby niejasne jest to pytanie, ale zakładam, że chodzi o datę zatrudnienia. Dalej żony nie mam, dzieci nie mam i klikamy kontynuuj. Tutaj muszę wpisać dane z mojego Jaaropgaaf. Przepisuję je do tabeli, czyli nazwę pracodawcy, dochód, podatek i Arbeidskorting. Ok, tu muszę załączyć skan mojej karty. Trzeba pamiętać, że to musi być PDF albo zdjęcie nie większe niż 4 MB. No ja teraz nie mam mojej karty przy sobie, nie mam też zdjęcia, więc załączę jakikolwiek plik do testu. Ok. Patrzę, że tutaj mam okres zatrudnienia w Holandii. Widzę, że jest tu też fajna opcja, bo można dodać kilka okresów pracy. To duże ułatwienie, jeśli pracuje się na przykład w rotacji. Więc ja wpisuję okres od do. Poniżej pytanie o zasiłki z UWV. Nas to nie dotyczy, więc lecimy dalej. Widzę, że aplikacja coś tu mieli. Aha, po prostu załącza plik. Dobrze. Teraz muszę wpisać dochód zagraniczny. Domyślam się, że to chodzi o dochód poza Holandią. Dobrze, więc zaznaczam tak, był taki dochód. Tutaj mam walutę. Dajmy, że około 3000 zł zarobiłem. Dobrze, dalej. Po wpisaniu danych aplikacja sama zasugerowała, że spełniam warunek 90% z racji dochodu w Polsce. Widzę też szczegóły kalkulatora i szczegóły wyniku podatkowego. Jak sobie tu kliknę, o, widzę szczegóły zwrotu, czyli przewidywana kwota zwrotu podatku i przewidywana kwota dofinansowania ubezpieczenia. Ok, w ostatnim kroku muszę podać moje dane personalne. Nazwisko, data urodzenia, numer BSN, numer konta. No wybaczcie, to są moje dane, więc je po prostu zasłonimy. RODO. Więc wpisuję to wszystko. Nazwisko, data urodzenia, adres do korespondencji, numer BSN, numer konta bankowego.
O, i raz jeszcze mam opcję wybrania lub zmiany pakietu. Wybieram Classic i przechodzę do płatności online. No tu minusem jest to, że mogę zapłacić tylko z polskiego banku. Nie mogę zapłacić na przykład z Ideal z Holandii. Ale dla tych, co nie mają polskiego banku, zawsze jeszcze zostaje karta kredytowa. Dobra, to idę dalej. Tak, i tutaj wchodzę już, wybieram mój bank i wchodzę do aplikacji mojego banku. Dobra, po opłaceniu wniosku pojawia się informacja, że wniosek oczekuje na potwierdzenie. A tu mam status. O, tu już jest wysłany. O, mam możliwość pobrania instrukcji do zeznania podatkowego. Świetnie. O, i kopii wysłanego zeznania. To bardzo przydatne. Dobra, więc jest już zmieniony status na wysłany i pojawiło się elektroniczne potwierdzenie z Belastingdienst, czyli wniosek jest już w urzędzie. Mogę to tutaj zobaczyć. Klikam. Świetnie. Czyli zrobione. No, aplikacja jest dobrze wymyślona, intuicyjna. Widać tutaj są, o, mam nawet czat na dole i mogę się z konsultantami połączyć. No i co? Aplikacja nie jest trudna w obsłudze, choć niektóre pytania mogłyby być troszkę inaczej sformułowane. No minusem jest też to, że nie możemy pobrać tej aplikacji ani z App Store'a, ani z Google Play, po prostu działamy na przeglądarce w telefonie. Jednak za szybkość działania i możliwość sporządzenia deklaracji wraz z wnioskiem o dofinansowanie, piątka z plusem. Jest to jedyna taka komercyjna aplikacja teraz na rynku, która umożliwia naprawdę obsługę online pełną dla ludzi, nawet którzy nie mają meldunków w Holandii. Jako Głos Polski rekomendujemy aplikację Belasting Aangifte do rozliczeń podatkowych. No i czekamy i liczymy na dalszy rozwój i nowe rozwiązania.